Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i dziękuję, że jesteście, bo tworzymy razem wspólnotę serc i modlitwy. Dziś pragniemy oddać się pod opiekę Matki Bożej Ostrobramskiej, tej, która patrzy na nas z miłością i czułą troską. Matka Boża z Ostrej Bramy od stuleci jest znakiem nadziei. Ludzie przychodzą do niej z ranami, lękami i zagubieniem. A ona, Matka Miłosierdzia, otula ich delikatnym światłem, wskazuje drogę i pomaga odnaleźć serce przepełnione pokojem. Dziś my pragniemy stanąć przed nią z ufnością, z otwartym sercem, z gotowością przyjęcia łaski. Zapraszam do modlitwy. Matko Boża Ostrobramska, Matko Miłosierdzia, stajemy dziś przed Tobą, aby oddać Ci nasze serca, nasze życie i wszystkie sprawy, które nosimy głęboko w sercu. Patrzysz na nas z czułością, a Twoje oczy nie osądzają, lecz podnoszą. Twoje dłonie nie odpychają, lecz prowadzą ku Twojemu Synowi. Maryjo, Matko Miłosierdzia, otul nas swoim płaszczem pokoju. Ulecz to, co poranione, uspokój to, co niespokojne. Oczyść to, co zaciemnione. Proszę, dodaj sił tam, gdzie brakuje nadziei i prowadź nas do Jezusa, światła, które nie gaśnie, do miłości, która wszystko zwycięża. Wypraszaj nam łaskę ufności, aby każdy krok naszego życia był zanurzony w Bożej dobroci i wypełniony światłem Ducha Świętego. Matko Miłosierdzia, bądź z nami teraz i w każdym momencie, w którym serce woła o pomoc. Prowadź nas drogą pokoju, prawdy i oddania Bogu. Amen. Moi drodzy, dzisiejszą modlitwę powierzamy za wszystkich, którzy potrzebują miłosierdzia, uzdrowienia i pokoju. Za nasze rodziny, aby były pełne zgody i Bożego światła. Za tych, którzy niosą w sercu ciężary, o których boją się mówić, oraz intencji każdego, kto dziś łączy się z nami w tej modlitwie, aby Matka Boża Ostrobramska otoczyła Was czułą opieką i wypraszała potrzebne łaski.
Matko Boża Ostrobramska, Matko Miłosierdzia, dziękujemy za Twoją obecność. Dziękujemy, że prowadzisz, chronisz, uczysz i rozświetlasz to, co ciemne. Oddajemy Ci cały dzień dzisiejszy i wszystkie dni, które nadejdą. Zawierzamy Tobie nasze serca i serca naszych bliskich. Bądź naszą Matką teraz i zawsze. Amen. Moi drodzy, jeśli pragniecie, abyśmy modlili się także w Waszych intencjach, napiszcie je w komentarzu. Każdą otoczymy wspólnie modlitwą. Jeśli ta modlitwa przyniosła Wam pokój, światło lub pocieszenie, podzielcie się nią, aby i inni również mogli odnaleźć nadzieję. Niech Maryja prowadzi Was każdego dnia.